To jedno z najpiękniejszych miasteczek w Polsce. To urocze miejsce zachwyca swoim średniowiecznym klimatem, brukowanymi uliczkami i pięknie zachowaną zabytkową zabudową.
Swoją wyprawę po mieście zacznijcie od rynku ze średniowiecznym układem. Legenda głosi, że rynek został wyłożony otoczakami z Dunajca. Na rynku znajdują się dwadzieścia dwa domy. Zwróćcie uwagę na barokową kamienicę Dom na Dołkach. Ona jako jedyna przetrwała wielki pożar w mieście z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Dziś znajdziecie tu Muzeum Regionalne. Tuż obok mieści się oficyna Raczka, w której mieszkał lokalny artysta Józef Raczek, a to co najlepsze znajduje się w jej sieni. Czyli malowidła ścienne i sufitowe, które można uznać za najstarsze murale w tej części Polski.
Oprócz tego odwiedźcie Klasztor Klarysek, czyli najstarszy żeński klasztor w Polsce, ale też skierujcie się w stronę Góry Miejskiej, gdzie funkcjonuje super ścieżka w koronach drzew, która jest całkowicie darmowa. Wszystkie te miejsca znajdziecie w Starym Sączu w Małopolsce, jednym z najstarszych miasteczek w Polsce. A więcej ciekawych miejsc na naszym kanale na YouTubie W Polskę na Weekend. Do zobaczenia na trasie.